Witajcie ponownie. Ostatnią noc u nas padało, więc wybrałem się na nasze gałązki. W okolicy trwała wycinka, więc dużo drzew jest wyciętych. Ale trafiłem na taką gałązkę z takimi oto grzybkami. Jest to fałdówka kędzierzawa. Fałdówka, bo wewnętrzna strona tych grzybków może z daleka przypominać blaszki, ale tak naprawdę to nie są blaszki, tylko takie pomarszczenia, takie fałdki. Spójrzcie sobie teraz. Bardzo ładne owocniki mi się trafiły, więc mogę Wam tutaj na wielu to pokazać. Czyli ta spodnia strona taka kremowa, biało-żółta. Owocniki mogą rosnąć tak właśnie licznie w grupach jak tutaj. Mogą też takie pojedyncze gdzieniegdzie występować. Zresztą widzicie pomiędzy tymi grupkami jakieś pojedyncze owocniki wyskakujące. To jest spodnia strona owocników. A tu spójrzcie, jak ta fałdówka kędzierzawa wygląda z tej wierzchniej strony. Czyli owocniki już mają taki bardziej brązowy kolor. Czym bardziej w stronę brzegu on się rozjaśnia i brzegi są praktycznie jasne, białe. Lekko chropowate, z tego co można zauważyć na wierzchu. Przeważnie jak spotkacie fałdówkę, to ona będzie rosła tą właśnie wierzchnią stroną do góry, więc będziecie widzieć tylko tą brązową barwę. Tej spodniej pomarszczonej pewnie nie zobaczycie, dlatego najlepiej podnieść taki patyczek, obrócić, zobaczyć. Jak to zobaczycie, to będziecie wiedzieć, czy to aby nie jest jakiś inny grzybek, a może akurat fałdówka, która opisywana jest, że jest rzadka. A jak widzicie, ja ją spotkałem już w kilku miejscach, ale pamiętam, że faktycznie też za nią troszkę pochodziłem. Jeżeli Wam się podobają moje filmy i chcecie dostawać powiadomienia, naciśnijcie subskrypcję oraz dzwoneczek. To tyle. Do usłyszenia. Cześć, pa.